Zatem tak, witam was w siedemnastym odcinku z G T A Vice City Stories na moimże kanale. W poprzednim odcinku przynajmniej przez czternaście minut trudziliśmy się z jedną banalną wręcz misją, którą mogliśmy na spokojnie ukończyć w pięć minut, no ale no, zdarza się to nawet najlepsze. Teraz, teraz jadę wykonać misję u jakiegoś niemieckiego transwestyty, jak widzicie tutaj na radarze literkę R, ale przy tym sobie kupimy kamizelkę kuloodporną, bo no, poprzednia misja pokazała nam, że jednak G T A, że jednak te tutaj G T A będzie bardzo ciężkie, ale tutaj tak, najpierw włączymy na P M A na wszelki wypadek. Jakby coś oczywiście miało złego stać, kupujemy kamizelkę kuloodporną, mamy pięć tysięcy dolarów, no prawie pięć tysięcy dolarów, mamy cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dolarów, to jest niestety o dwa mniej, no ale zaokrąglając to też jest w górę. Ale tak, długo nie było materiału znowu na tymże moim kanale, a to dlatego, bo trzeba było się uczyć na wszelkiego rodzaju egzaminy na studiach, ale teraz całe szczęście prawie wszystkim mi się udało zdać, tylko jeszcze matematyka, no ale to dopiero za tydzień, to jeszcze w ciągu tygodnia można się nauczyć. I tak, z racji tego, że będę miał już wolne w tym następnym tygodniu, to możliwe, że będzie o wiele więcej materiałów. O, w ogóle mamy ten, całe zdrowie. A, tak, dobra, myślałem, przez chwilę wydawało mi się, że nie mamy całego zdrowia, a tam są Mendezi, ja nie chcę wykonać u Mendezów misji, a chcę wykonać u tego niemieckiego transwestyty. Ale tak, w tym odcinku, w tym tygodniu, następnym tygodniu będzie o wiele więcej materiałów, bo już mam czas, bo już mam zdecydowanie więcej e, czasu wolnego już, no, znaczy dalej, znaczy jeszcze trzeba się uczyć na ten, na inny egzamin z matmy, no ale będę miał tyle czasu wolnego, że dam radę na spokojnie nagrać, zatem yy, możliwe, że w następnym tygodniu będą jakieś trzy cztery odcinki Koka Pułkownika, to brzmi yy, dosyć ciekawie, tylko jeszcze sobie wyciągnę wodę.
You have been a bad boy. Uh.
Louder!
You have been a bad girl. Oh, uh.
Harder!
Oh, give it a rest, Rennie. I went to film school. I am an expert in everything. I love bullying people. I'm perfect. So why do I have to spend my time whipping you?
For the art! Oh, you're so very bourgeois. Sweet, but so, so average. Go. It's over. You're fired.
But Rennie!
But Rennie, but Rennie, Rennie, you are fantastic, and I am so very mediocre. Now, go!
Oh.
Darling, you are here to lighten my heart.
Uh, not exactly.
I love you. I love this man. Kiss me!
Hey, hey, give me a break.
I'll break you if you break me.
I can't deal with this.
Oh, darling, please, I need your help. It's a friend of mine, Gonzalez. <laughs> He's got to move a shitload of coke. <laughs>
Uh, yeah.
Nie dość, że niemiecki transwestyta, to jeszcze w dodatku homoseksualista. Zatem same, zatem same pozytywy. Musimy jechać na jakieś miejsce, spotkanie z jakimś Gonzalezem, jak zdołałem wydedukować z tejże scenki. Jakie flasze tam ja chcę? Ja chcę Dego The Wave sto trzy, no oczywiście odpalony. Czy na The Wave sto trzy coś leci? No niestety nic sensownego nie leci. Ale tak, jak już wspominałem, będzie o wiele więcej materiałów w następnym tygodniu. No przynajmniej się postaram, bo może się okazać, że ten materiał będzie na tyle ciężki, że ten materiał do nauki będzie na tyle ciężki, że to będzie w ogóle wykonalne nagrywać tenże odcinek. Ale tak, co mam, mam jeszcze do powiedzenia? No to znaczy już nie mam chyba nic więcej do, do powiedzenia, teraz musimy po prostu pojechać na jakieś miejsce spotkania z kimś Gonzalezem, tylko muszę jeszcze obczaić na mapie, gdzie to jest. A, tam, tam jest, tam gdzie są ten, tam gdzie w normalnym Vice City wykonywaliśmy misję dla tego, dlatego że motocyklistów, by załatwić ochronę, no to może, może, może spotkamy się znowu z tymi, <laughs> może z tymi, może z tymi samymi motocyklistami się spotkamy. E, nie będę tutaj póki co zapisywał przez emulator, ale zajebista nuta leci, no i to mi się podoba, tylko szkoda, że niestety musimy ją pominąć, ponieważ jedzie, ponieważ już jesteśmy na spotkaniu.
Are you Gonzalez?
O kurwa, mamy karabin.
Ah, you must be Victor. Eh, senor, I need to get my colonel's merchandise safely to Vice Port.
Your colonel? You're in the army?
Not your army. Colonel Juan Garcia Cortez is my boss.
I'll bear that in mind.
Take my copter. My men will join you.
Ja pierdolę. To ten pułkownik z Vice City. Z tego normalnego Vice City. Wsiadłem do śmigłowca, tylko świetnie, że ja umiem w ogóle latać tym gównem. Ale dobra, po prostu, no choć nie, nie umiem w ogóle totalnie latać, latać tym gównem. Ja ostatnio raz latałem tym gównem jakieś czterdzieści lat temu. Ale nie, nie włączmy, wyłączmy Paradise, Paradise jak chcę, nie, nie Fresh. Fresh może potem na jak chcę, The Wave sto trzy. Wciśnij kółko, by strzelić z działka. Jak się strzela z działka? Przez kół, kółkiem? Napływają łodzie, brać. No to niech tam zastrzelą tamte debile z tyłu. Ja, ja nawet nie wiem, jak się strzela, bo strzela na boki. Dobra, podlećmy trochę do, podlećmy trochę do tyłu. Podejrzewam, że chyba mogę ten też... O, dobra. Zniszczyli tam bardzo szybko karabinę, teraz patrzę jak ja teraz, teraz patrzę jak ja rozwalę. Nie, ten, ta motorówka tutaj wybuchnie, to zniszczy dwie naraz. No jak mówiłem dokładnie, wysadził dwie naraz. Gonzalez dalej ma, żyje, dalej żyje, tylko jeden procent, tylko jeden procent jak najbardziej ucierpiał. Tak może podlecę do tyłu, żeby móc też je poniekąd ostrzeliwać, chociaż nie, oni sobie fan zajebiście tam radzą z karabinów, z karabinów te typy. No to nad ja, nad ja, nad nie muszę się starać, nad nie muszę się starać, ja nad nie muszę podlatywać do tyłu, żeby je zniszczyli, tylko tego gorzej będzie z moim tym helikopterem, moim śmigłowcem, który zaraz zostanie rozwalony i już tam widzę na moście jakichś kolejnych dwóch debili, których spróbuję porozstrzelać. Całe szczęście, że porę zdołałem zauważyć, bo oni pewnie bardzo dużo tego są w stanie, będą w stanie nam zrobić. Zastrzelcie tam tych na moście, dobrze, okej, zastrzelili tyle, że mi się podoba. Ten pułkownik Cortez w normalnym Vice City był tam, bo tam w ogóle na drugim końcu mapy, dobra, podejdźmy trochę do przodu, był na, tam na drugim końcu mapy, na tych dokach, które wam pokażę chyba tak, na, tam na dole, jak możecie zobaczyć na południu, to tam był pułkownik Cortez w normalnym Vice City. Zatem jeśli, jeśli tam mamy podpłynąć, no to może, no to ta, ta misja może się bardzo, bardzo długo dłużyć, może się solidnie wręcz przedłużyć.
Teraz cały czas te tutaj nuby się tam z tyłu ten spawnują, no ale patrzcie, no przecież moi towarzysze tam ich na spokojnie rozstrzeliwują, nad tym, nad nie przeładują, nad nie przeładowują swoich karabinów, po prostu ich rozpierdalają na całego. O nie, nie, to mi się już nie podoba. Całe szczęście, że wysadzają się nie rozwali jednocześnie że motorówki tamtego, tamtego Gonzaleza, bo jakby, jakby, jakby wysadził, to by się dla nas bardzo się skończyło. Podejrzewam, że na moście również będzie kilku, kilkanaście osób. Czy tak będzie? Nie, jakoś, jakoś mimo wszystko jakimś cudem nie będzie. Patrz, jak oni szybko rozwalają te motorówki. To jest coś w ogóle pięknego i niesamowitego. Oczywiście zajebista muzyka leci, e, którą możecie jak najbardziej usłyszeć. I będę ją trochę zagłuszał, żeby oczywiście też również nie dostały tego praw autorskich, nie dostał żadnego copyright ataku, czy jak to się nazywa w, na tym na YouTube, więc szczerze mówiąc nie, nie znam się, ja to hobbystycznie robię. Jezus Maria, cały czas się będą spawnować, no szybciej pójdź do tego pułkownika, do tego pułkownika Corteza, no nie mamy czasu, nie mam tylko dwadzieścia, dlatego mogę przez dwadzieścia minut nagrywać, bo miejsce na dysku mi uniemożliwia nagrywanie tego więcej, no ale patrzcie, no. O chuj kamikaze, ale całe szczęście, że całe szczęście, że ten wybuchy nie uszkadzają tego, uszkadzają motorówki Gonzaleza, bo już byśmy dawno uwalili tą misję. Całe szczęście w ogóle też dalej mogę śmigłowca nie rozwalili, chociaż mam całe szczęście, że mo, chociaż może lepiej tego nie mówmy, bo jak wykrakam to dla nas, jak to wykrakam, to się bardzo źle skończy. Podejrzewam, że na moście, czy też na tych filarach też będą jakieś tutaj nubki. Czy tak będzie? Nie, nie będzie, ale cały, cały, cały czas tutaj się będą spawnowały te, te, te nuby. Nie no, ale to misja jest taka banalna, no po prostu wystarczy tylko lecieć, lecieć helikopterem i to tyle. No patrz, przecież on nawet nie stracił jednej dziesiątej tego, co tego całego paska życia nawet nie stracił, to przecież to jest banał. W dodatku tutaj, dodatkowo tutaj ludzie moi, moi tutaj kompanii nad nie muszą przeładowywać broni. Czy już płyniemy tylko pułkownika, pułkownika Corteza na tym, że tutaj okręcie, czy tutaj po prostu będziemy płynęli obok, żeby się ta misja dłużyła, zamiast po prostu popłynąć wprost, nie wiem, chciałem się jakoś wygrać. Czy zestrzel helikopter? O chuj! Wrogi helikopter, gdzie jest wrogi helikopter? Dawać wrogi helikopter, zaczynamy, będziemy się napierdalali. O dobra, <laughs> o, jak, jak szybko! Ja nawet nic nie musiałem robić. Nawet nic, nawet nic nie musiałem robić. On już, on już, ro, oni rozpieprzy, rozpierdolili dwoma strzałami helikopter, helikopter oponentów. To jest po prostu coś pięknego, coś niesamowitego. Jak, jak szybko oni rozwalili, no te, naprawdę, oni, ten helikopter był jakiś tekturowy, był jakiś z papieru normalnie, no. Ale patrzcie, no on nic nie stracił ten gościu. No to mi się podoba. Ja, ja, tak, ja taki misję mogę robić cały czas. Odprężające, uspokajające, w szczególności po dzisiejszej sesji, sesji z fizyki, która była banalna. Nie no, tak, nie no, to była taka banalna, że w zasadzie jeśli się zdobyło punkty przed tęże sesją, to no, można było po prostu podać pustą kartkę i nawet nie trzeba, nie trzeba było w zasadzie się uczyć. To było i to też, to, ta, ta, ta sesja była równie banalna jak ta misja, którą obecnie wykonujemy, chyba że jeszcze będziemy musieli wykonać przynajmniej pięć kółek dookoła Vice City, no to ta misja może nie będzie, co w takim, takim wypadku może ta misja nie być za specjalnie łatwa, ten typ w ogóle się tam zajebł stół, jak możecie zobaczyć na radarze, nie wiem co on tam robi, no ale dobra, no, dla mnie, dla mnie to i lepiej. Ja przynajmniej nie muszę strzelać z tego ogóle, nawet nie muszę strzelać w ogóle, chyba ani nie, dobra, użyłem, ale ani razu nawet nie trafiłem w tego przeciwnika.
Zajebiście, co nie? Dobra, dobra, chciałem trochę przyspieszyć misję tym, że R T, ale to już jeszcze nie musiałem, bo już tego się scenka odpaliła. Teraz patrzcie, jak wpłynie bęk, idealnie, <laughs> zamknął go roż, i zam-, zamknęli hangar i rozwalił się, rozwaliła się ta druga, rozwaliła się ta motorówka.
I've lost many good men today. Men I cannot afford to lose if I am to protect my colonel's interests in the deal ahead.
If you need a bodyguard, you can do a lot worse than me. For the right price, of course.
Maybe so, but I can't trust anyone until I've discovered who leaked our arrival to those puta bandits.
Ile pieniędzy? osiemset pięćdziesiąt dolarów? Tak mało? To była misja dla tego niemieckiego transwestyty homoseksualisty. Ja szczerze mówiąc myślałem, że to ta misja bardziej pasowałaby pod Mendezów. No ale dobra, nie czepiajmy się o szczegóły. Zabieramy tenże pojazd, rekwirujemy go oczywiście w celach dojazdu do jak najbardziej naszego niemieckiego transwestyty.
You think you can jack me, Vince?
Zostaw mnie, nie wywalisz mnie z tego samochodu. Nie wywalisz mnie z tego samochodu, gdyby to był policjant, to bym mnie już dawno wywalił. No ale pomijmy tenże aspekt. Jakie mamy teraz następne misje tutaj w tejże grze? Mamy dostępne tak, mamy dalej u Mendezów, których szczerze mówiąc nie chcę wykonywać i mamy kolejną, mamy misję do wykonania u tego niemieckiego transwestyty. Więc sobie pojedziemy kolejny raz wykonać misję u tego niemieckiego transwestyty, transwestyty, bo w zasadzie czemu nie? W zasadzie czemu nie? Wydaje się, że ta misja, że ten człowiek jest dosyć interesujący, że ten człowiek, em, no ten człowiek potrafi zapłacić sowicie za naszą, za naszą wykonaną robotę i przede wszystkim jest również z nim poniekąd śmiesznie i przede wszystkim popycha fabułę do przodu. Zatem pojedziemy u niego, <laughs> zatem pojedziemy do niego wykonać misję. Oczywiście, oczywiście takim powolnym gównem, takim spereniel, to jest chyba pereniel, jak kojarzę, jeśli dobrze przeczytałem tam parę sekund temu, ale to jest takie powolne gówno teraz. Ja myślę, że ja myślę, że może wolał wziąć jakiś ten, mm, jakiś sportowy samochód i idziemy samochodem sportowym sobie tak popylać, teraz patrzę, no Jezu, myślałem przez chwilę, że to jest policjant jedzie na, moto, na motorze, ale całe szczęście nie jechał, bo jakby się w niego wtupił, ale patrzcie, patrzcie, jak się tego idealnie wtupię. Nie wtupiłem się! On to przeżył! On przeżył to uderzenie! Nie, tak się nie robi! W ogóle jest taki samochód tam z tyłu, ale podejrzewam, że ten będzie, że ten samochód tam z tyłu zaparkowany jakiś szybki uaktywnia pewnie jakąś misję, a ja nie chcę robić żadnych misji pobocznych. Ja chcę po prostu e, zająć się fabułą w tejże grze i oczywiście jak najszybciej ukończyć tę grę, żeby mieć, żeby później rozpocząć G T A Liberty City Stories. E, no, szczerze mówiąc... Nie, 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 nie wiem, co chciałem powiedzieć, no ale dobra, jedzie, dobra, może trochę przyspieszmy grę, chociaż nie, bo tu leci, nie, dobra, przełączmy na jakaś, jakaś, jakaś dziwna, kiepska nuta leci, no ale dobra, posłuchajmy sobie, no przynajmniej zawsze, <laughs> przynajmniej zawsze coś. E, dobra, zaparkuję, teraz patrzę, jak idealnie zaparkuję, oczywiście potrącałem przynajmniej czterdzieści osiem osób. O, przeżył, przeżyła ta osoba. Ja tak się, nie, dobra, to jest policjant, chciałem, że chciałem tego typa zastrzelić, bo mm, taka zemsta za to, że nie udało się go potrącić, no ale obok, ale całe szczęście, że obok przejeżdża, na jego szczęście całe szczęście, że obok przejeżdżała policja.
There's a bullet in here that fucking
Zabić Phila. Kurde, nie.
Doesn't know?
Tak się nie robi.
Uh, no, and let's keep it that way.
Of course, he is an artist. The pressure could kill him.
I mean, I perform well, knowing people want to drill me full of holes. But I am unique, darling. Darling!
Hey, Rennie. Hi. Uh...
Darling, this is Darling. Darling, darling, wunderbar. So now we are acquainted, no? Who wants to oomba?
Uh, I'm Vic.
All right, Barry, mate.
Now, darling, darling needs a favor.
Yeah, I need you to drive me and one of my clients around. Major player. Could sing the birds down from the trees. You'll love him.
I'm kinda expensive for a limo service.
Yeah, well, rock and roll's a dirty business, cock.
Excuse me?
Well, this one bloke gave me three million quid, but now he wants it back. Cheeky twat. He's threatening to kill my bloke if I don't pay up.
Okay, I'll help you, but it's gonna cost.
Yeah, yeah, Christ on the bike is at the time. You better go and meet me boy. You are gonna love him.
Trzy melony zielonych. Ale czego zielonych pieniędzy? Czy może, czy może zielska? Ale dobra, okej, zabieramy.
I got a special limo ordered.
Zamówiłem specjalną limuzynę, jedźmy, jedźmy po nią.
Let's go and get him then, Bibbidi boy.
Aha, najpierw musimy jechać po limuzynę i będzie kuloodporną limuzynę, no to, to mi się, o, to mi się już, to, to mi się już definitywnie podoba.
Special limo?
Bulletproof. I'm not taking any chances, mate.
No i to mi się podoba, nie dam, nie dam im żadnych szans, ale kuloodporna, ale pewnie nie jest wybuchoodporna, ale podejrzewam, że nie jest wybuchoodporna, to zatem strzały z wyrzutni rakiet będą w stanie ją bardzo szybko zniszczyć i zdemolować i całkowicie ją rozwalić.
This not your man's business.
Dobrze, przełączam się na D sto trzy, czy na D sto trzy coś leci sensownego? E, tym razem nie leci nic sensownego, kamizelki nie trzeba żadnych, nie trzeba, do, nie trzeba dokupywać kamizelki, a gdzie jest ta specjalna limuzyna? Dobra, jak się włącza tutaj, tutaj jak się, wyło-, jak się wyłącza tutaj tą men, tego, tę legendę, jak się włącza, przytrzymaj krzyżyk? Nie, krzyżyk nie, trójkąt? Nie, trójkąt nie. Trójkąt to w ogóle ten, w ogóle wychodzę tego, z, w ogóle wychodzę z tego mapy. A może tego kółko? Nie, trójkąt? Nie, trójkąt, trójkąt i kółko to, to, to to samo w ogóle w tej grze, ten, tego Vice City tutaj. Tutaj tak samo wychodzimy po prostu z mapy, wychodzimy po prostu z opcji mapy, wyszukać tego, wychodzimy z menu i tyle. Dobra, wysiadka z tego, że, wysiadka z tego, że gówna, jak się hamuje, dobra, X-em się hamuje i zabieramy naszą specjalną czarną limuzynę, którą spróbuję oczywiście wziąć do garażu na, na własność, w razie czego, w razie czego wezmę ją na własność, na wszelki wypadek, a jakbyśmy mieli wykonywać jakieś inne powalone misje, jedź na miejsce spotkania. Gdzie jest to miejsce spotkania? Podejrzewam, że w tego, w hotelu, tam gdzie mieliśmy pierwszą kryjówkę normalnym Vice City. E, czy taki jest? Nie jesteśmy. Nie, to będzie obok naszej kryjówki normalnie w tej grze. No dobra, ale, no, ale może wyłączmy jakieś to gówno, tak, rozwalmy własną limuzynę. O, no on może jest kuloodporny, no ale nie jest zniszczeniu odporny. Zatem jeśli ją zniszczymy, to dla nas, to dla nas źle się skończy. Całe szczęście, że możemy ją jakkolwiek poturbować. I całe szczęście, że nie musimy ją, że nie musimy dojechać na miejsce spotkania w perfekcyjnym, mając perfekcyjny stan limuzyny, to by się, to by się, by się do nas bardzo źle skończyła ta misja. Najprawdopodobniej ta misja by się dłużyła następne dwadzieścia osiem minut. E, dobra, przejdziemy może jakoś tędy przez ten słup, oczywiście uderzając o niewidzialne hitboxy, bo w zasadzie czemu nie? Dobra, D sto trzy dawać, dawać, D sto trzy, bo na D sto trzy coś zawsze powinno lecieć sensownego, tym razem nie leci, no to może na fresh, nie, Espantoso? Przecież to zawsze było fresh, dokładnie, to zawsze było fresh.
Dobra, dobra, jest taki git muzyka, no to lecimy. Oczywiście, oczywiście, patrzcie, no kurna, pirat drogowy. Ech, gdzie jest ten typ, z po którego mamy podjechać? Czy to już jest tutaj? Zahamujmy trochę, żeby nie rozwalić swojej limuzyny. Czy to już będzie tutaj? Tak, to będzie tutaj. Dobra, zatem zajeżdżamy tutaj, że, że tę żwirową drogę i oczywiście spróbujemy nie wpaść do wody. No, oczywiście potrafię wpaść do wody w rozmaite sposoby. No i patrzcie, parkujemy, a ja w międzyczasie się napiję wody.
Bloody hell, that nutter's sent a goon squad after me talent. Get him, Vic!
Dzięki stary, że ja w ogóle, ja muszę, ja w ogóle muszę ich zamordować. Phil, zabij bandziorów.
Yeah.
Dobra, no to się szybko robi, oczywiście, szybko, oczywiście szybkie autocelowanie, no i patrzcie, no i patrzcie, no i w ekspresowym, w ekspresowym, dobra, szybko przeładujemy broń, no i w ekspresowym tempie zabiciu tutaj rzeczy ludzie, oczywiście tak, wciągniemy własną limuzynę, chociaż on jest, on jest kuloodporny, w zasadzie nie powinno się długo stać.
This might sting a little.
Dobra, kim ty jesteś?
Look, Barry, when I agreed to play Vice City, I didn't expect it to be my swan song.
It's no problem, mate. Just some nutcase trying it on. Hey, aren't you?
Phil, mate. Phil Collins.
Let's do the meet and greet another time, eh?
O kurwa.
Come on!
Phil Collins, ja pierdolę, Phil Collins w własnej osobie.
The reason why I'm the number one disc jockey is I got some motherfucking fat ass powerful lady killer biscuit trying to buy the fucking radio station.
Ja pierdolę, to się stało na moich oczach, nie wpadnijmy do wody. To się stało na moich oczach, Phil Collins, gdzie ty masz hotel, stary?
Let me tell you
Ja chcę jeszcze twój podpis, ja chcę w ogóle twój podpis, stary, ja chcę twoje wszystko, auto, autograf, wszystko.
you can try your Giorgio wants his money back.
Giorgio chce swoją forsę, ale całe szczęście i tak mamy kuloodporną, no ale
What money? Barry, who are these nutters?
Keep your pretty head down, Phil.
kurwa, oni przez szybę strzelają, nie, nie pojebało to kogoś?
Christ to the fight, Vicky floored it!
Oni strzelają przez, oni strzelają przez szyby.
For crying out loud, Barry, what have you done this time?
Kurwa mać, oni wprowadzili strzelanie przez szyby w tej grze, pojebało to kogoś?
I swear on my mother's life, on my dead mother's grave.
Kurna, no to mechanika normalnie jak w G T A cztery, czy inny G T A pięć. W ogóle tak, tak, wdupiłem się, musimy pamiętać, że to oczywiście nie jest zniszczenie, że to nie jest tego, e, zniszczenie odporny samochód. I może się oczywiście zniszczyć, może wybuch, może, może wybuchnąć na skutek zbyt dużego zniszczy-, zbyt dużych zniszczeń. Dobra, gdzie ty masz hotel, stary? Ty już powinieneś, powinieneś mieć hotel tutaj. Oczywiście jest to jakaś osoba, którą spróbujemy potrącić. Patrzcie, bęk, potrącona osoba. Oczywiście potrąciłem ją na wszelki wypadek, jakby miała mnie zabić. Bo niestety przez szybę potrafię przestrzelić. I patrzcie, parkujemy tutaj, pewnie co będziemy musieli bronić, y, ko-, y, tego Collinsa, y, którego będą chcieli teraz zastrzelić.
Shouldn't we call the police?
This is Vice City, mate, seriously? Bandit country? It's nothing.
Who is this Giorgio you owe money to?
Oh, it's just a fan. He lent me, I mean, he, you know, he gave me a few quid.
Barry, are you in hock to gangsters?
No, mate, I swear. On your life.
Yeah, well, that's what I'm worried about. You're a real moron. I should have left you managing that talking dog. What was his name? Puddles?
Misja ukończona, tysiąc dolarów. O, o nie, nie, dobra, to jest taksówka. Dobra, nie, to przepraszam, to jest ten zniszczy kuloodporna limuzyna, to ja ją wezmę, ja może ją wezmę na własność. Jezus Maria, Phil Collins, daj mi autograf, stary, przecież to jest, to jest kurwa, to jest legenda muzyki. Ludzie, to jest jedna z legend w ogóle tego rocka chyba, tak, rocka, to jest jedna z legend rocka, dosłownie. Gonzales, kim ty jesteś, stary? Wiktor, przyjacielu, musisz mnie odwiedzić. No dobra, no to się teraz robi w następnym odcinku, no chyba że będzie misja u Phila Phila Collinsa, no to oczywiście po niego oczywiście, tylko to oczywiście od niego weźmiemy misję, ale póki co nie ma żadnej misji od Phila Collinsa, mam nadzieję, że oczywiście dostanę, no, no oczywiście mam nadzieję, że dostanę od niego autograf na specjalnego, przyjadę jak za, ja zajebistym samochodem. No, oczywiście tak to nie działa, no ale pełnię też aspekt Jezus Maria, legend, legenda kurwa muzyki, legenda rocka, dosłownie. Może jeszcze postierz, może jeszcze w ogóle, jak się okaże, że to w ogóle on sam tutaj grał w tym w ogóle ten, sam był to, on sam, on sam był tutaj aktorem głosowym tego, że ty, że tego Collinsa, to ja normalnie nie wiem, to chyba padnę z wrażenia, że oni tak się postarali, to jest coś po prostu pięknego. Oczywiście wchodzimy do apartamentu, no i co, no i kończymy tenże odcinek, jakże zajebisty odcinek. Dobra, jaki to jest G? Gonzales, jak się wyłącza tego G? Czy tutaj wyłącza? To jest ten tutaj Gonzales, który jest na wyspie, ale jak mam się do tej wyspy dostać? Dobra. Obczajmy między, obczajmy między odcinkami, ale tak, to było na tyle w tymże odcinku i do następnego.